Cześć mordeczki kochane. We wtorek 6 kwietnia. Ja jestem już przed Lidlem w Kałuszynie, dopiero dojechałem. Mówię, a włączę, zamelduję się po świętach, że żyję, przeżyłem, nie mam kaca. Nie wiem, trzeba było bombę brać. Idę się meldować na rozładunek. Jest 8:15, 13. Więc idę się zameldować i czekam na wjazd. Dalej też mnie dziewczyny tam w piątek mi przysłały dalszą robotę. O 13 mam w Warszawie awizację Procter & Gamble na załadunek i jest to załadunek do gdzie? Do Wojnicza na 9:00 jutro, w środę. Zobaczymy jak to z Procterem wygląda. A na tą chwilę pędzę się zarejestrować. Pędzę się zarejestrować i czekamy. Dobra, na razie. Dobra pany, ja rozładowałem w końcu, kurde, w tym Lidlu, co by nie powiedzieć gorzej na ten temat. Tragedia. Za 10 dziewiąta wjechałem, a jest 12. Po 12, 5 po. 3,5 godziny prawie. Tak z liczeniem zeszło się. Dwa asortymenty tylko, co nie? Wody. Gaz i nie gaz. No ale dobra. Jedziewa na ten Procter & Gamble Warszawa. O 13 mam awizację, a mi pokazuje, że będę 13:20. Gitara. No cóż. Zaraz napiszę do spedycji, niech są świadomi tego.
Niech sobie przekazują. Dalej dogadują się. Ja jadę. Dobrze, zapnę za chwilę. Dobra, widzimy się na miejscu, zobaczymy, co tam mi powiedzą. Na razie. <clears throat> No witam w kolejnej części odcinka. No jestem już na tym Procterze. Wydawałoby się, że się spóźniłem, bo byłem 15 po. Ale pan mnie tu od razu sprowadził na ziemię na rejestracji, że awizacja nie jest na 13, jest na 16. No i jeden plus tego, że się nie spóźniłem. A tak cierpliwie sobie siedzę w samochodziku. W kabinie zjadłem już obiadek. Teraz odpoczywam, czekam na telefon, bo numer telefonu zostawiłem. I jak będzie informacja do wjazdu, o wjeździe, to zadzwonią z biura, że mam wjeżdżać. O. I na tą chwilę sobie czekam cierpliwie. No dobra. No to będę meldował się później. No i melduję się ponownie. Wjechałem już, jestem pod rampą. Mamy godzinę 16. Jak widać, stoję sobie pod rampą. No ale no nie, cóż, no nawet jeśli mnie załadują, to i tak już nie wyjadę z Warszawy. No bo do godziny 20 jest zakaz. I dupa zbita, więc bardzo się dzisiaj nie najeździłem. Jak tylko wyjadę, to na parking. I o godzinie 4 mam ruszać. Tak uzgodniłem ze spedycją. Przedstawiłem, jakie są możliwości, że mogę ruszyć wcześniej o 9, o 3, żeby do Wojnicza na 9 dojechać. Ale wtedy będę miał tylko 10 godzin pracy. No i raczej spedycja powiedziała, że odpowiedź ze spedycji była taka, że nie, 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 nie ruszamy godzin nocnych, jedziemy o godzinie 4 po godzinach nocnych i tam dojedziemy, na którą dojedziemy, to będziemy, bo oni mają w zleceniu załadunek na godzinę 13, 14, okienko czasowe do załadunku. I nie ma nic wspomnianego, że jest dopiero na 16 załadunek, więc i tak wszystko jest po naszej stronie.
Więc na tą chwilę czekam sobie cierpliwie w samochodzie, aż załadują. Dobra, narka.
Many hours later.
Halo, dzień dobry! Środę. O poranku o 5:42. Ja już sobie jadę od godziny 4 do tego Wojnicza. Po godzinie 8 podejrzewam, że będę tam. Wczoraj tak właśnie jak się załadowałem, odebrałem dokumenty, wyjechałem, bo tam się wyjeżdżało z tego Proctera drugą bramą. Objechałem naokoło, wjechałem z powrotem na parking. I tam już zostałem. I tam już zostałem. No bo zakaz. W Warszawie. Kurde bela. No ale no, co zrobisz, jak nic nie zrobisz, jak to jeden z podróżników mówi. No ale dobra, pędzimy na godzinę 9. Myślę, że normalnie tam będziemy. Ale moi drodzy, zrobiło się mroźno. Minus 4 stopnie przed. No ile tam jeszcze przed 20 minutami to jeszcze normalnie na poboczu miałem śnieg leżący, gdzieś padało tam wcześniej w nocy. No i kurde, no jest ciekawie, czwarty, no 7 kwiecień jest. Więc trochę się zaczyna sprawdzać, że kwiecień plecień. Co przeplata? Trochę zimy i trochę lata. Czyli teraz będzie zima, a za chwilę będzie lato. Czy jakoś tak, no. No i nie ma to jak o 5:44 takie rozkminy prowadzić. Więc to oznaka, że tam jest na pewno poukładane pod kopułą. <laughs> Dobra, moi drodzy. Widzimy się później, pewnie już w Wojniczu. Zobaczymy, na którą tam dojadę, zobaczymy, co oni tam powiedzą. Jak to tam rozładunek pójdzie. Mam 25 palet pampersów firmy Pampers. No i. Będziemy działać. Dobra. Narka.
Zobaczcie, jaka zima się zrobiła. Biało. Zobaczcie, tu. Tam wszystkie pola, wszystko na biało. Heh, ale jaja. A przed chwilą miałem -5. Teraz troszeczkę się to powiększyło, bo jest -3. I no, zmniejszyło. Ale jaja. I to kurzyło, bo tu drzewa tak zawalone. Ale jajeczka. I moi mili, już jestem na starej drodze numer 94. Zjeżdżam już tu na Wojnicz. Po prawej stronie już widać magazyny Biedrony. Teraz za tymi brzoskami i świerkami. Już tu zjeżdżamy na parking, rejestracja. I będziemy czekać pewnie.
Magic. No, I'm never letting go. Now that I have it with you. When you kiss me, it's like the stars fall out the sky onto my heart to cover up what I don't wanna show. I let you deeper than I let anyone else before.
Dostawy suche.
Broken pieces, in your eyes.
Tutaj, no tak,
Didn't know what my heart be needing. Skipping out, no, I can't keep score. When I lose my breath, boy, you got me breathing. Oh, every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher. Every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher. Ooh, you take me higher, you take me higher,
Halo, halo! Jadę, pędzę na załadunek. Poczekałem sobie godzinkę po rozładunku na Biedronce, dostałem robotkę i z Wojnicza pędzę do Olkusza na Almusa. Almusa zdejmu, muszę załadować Almusa w Olkuszu i pędzę do Lidla na Legnickie Pole. O. Tam będę pędził. Taki jest plan na dziś. Ogólnie rzecz biorąc, to jestem dzisiaj taki przyrąbany, że to się w pale nie mieści. No nie wiem, nie mogę się ogarnąć. Drugą kawę wypiłem i nic mi się nie chce. Ale ta pogoda jest dziwna. Teraz świeci słońce, nie pada. Przed chwilą wyjechałem normalnie ze śnieżycy. Tam przed sobą widzicie, przede mną jest taka fajna czarna chmura. Tam pewnie sypie śnieg, bo dzisiaj nic innego. Temperatura też jest dupę, raz 4 na plusie, raz minus 2 na tym, to 0, to, aj tam ja się kręcę. Jakiś ten bardzo kwiecień, plecień jest. Jednego dnia wszystko przeplata. Deszcz, śnieg i słońce. Dobra. Jadę dalej, widzimy się na Olkuszu, na Almusie, na Spedimexie. Na razie. I to jest ta chmura, o której mówiłem. Burza śnieżna. Napierdziela śniegiem i no kurczę. Ciekawie. No i już w Olkuszu. Zaraz będziemy wjeżdżać na plac. To jest tak jak Velvet, tylko że Spedimex jest za Velvetem. Zaraz zresztą zobaczycie. Wjeżdżamy. Ale tu lata No tu po prawo właśnie mijamy Velvet, a my jedziemy dalej. I załadowany. Szybko poszło. I takie załadunki lubię. Teraz się najechało samochodów, to trochę będą tam chłopaki czekać. A ja mam jeszcze ponad 4 godzinki, tam 4:10. No to myślę, że na miejsce dojadę. No i jutro będziemy rozładowywać. A pogoda cały czas to samo. Raz świeci słońce, raz pada śnieg. No ale dobra. Jakoś to może będzie. Dzień dobry, dzień dobry w środę. W środę nie, w czwartek rano. Zobaczcie, co się dzieje za oknem. <laughs> Ja jestem już na Lidlu, wczoraj tu dojechałem. No i dzisiaj czekam na wezwanie, na pager. Jest 7:30, no kurde, aż dziwota, że mnie nie zadzwonił o 6, no ale dobra, nie ma dużo samochodów. I taka śnieżyca się tu zaczęła teraz robić. Mój Boziuniu, ale daje. <clears throat> Zima na całego. No i później też już mam tam robotkę zaplanowaną. Mam jechać na KGHM, rozładować <clears throat> później. Jak załaduję KGHM, to mam jechać z tym do Krakowa na telefonikę. Dzisiaj jeszcze zrzucić. No i wszystko będzie zależało, o której będę tam w Krakowie na telefonice. I jeśli będzie to w miarę rozsądnie, to jeszcze załadować. A jak nie uda się załadować dzisiaj, no to jutro już załaduję na poniedziałek. No i tak to wszystko się będzie odbywać. No dobra. Ja czekam sobie cierpliwie na wezwanie.
I patrzę, co się dzieje za oknem. Co to za zima. <laughs> Dobra, trzymajcie się na tą chwilę. No i jak słyszycie, <clears throat> zawezwali mnie nareszcie. 11:25. 11:25. Kurde, ale woła o pomstę do nieba. No ciekawie. No dobra, wjeżdżam. Będę się rozładowywał i działamy dalej. Zaraz panu generalicji oddamy pagera. Jedziemy pod biuro.
Wiadomo co jak?
Do biura i pod rampę. Dobra, spadam już z Lidla, rozładowałem. Rozładunek, jak już wjechałem, no to poszedł szybko, jednolity towar, raz, dwa policzyli. Już wyjeżdżam. Mam półtorej godziny, żeby dojechać do Orska, załadować się i wyjechać. Kurde. Nie wiem, czy to wszystko tyknie, czy nie tyknie. Kurna, bo nie chce mi się później godzinę czekać tam na ich śmieszną przerwę. Zobaczymy. Tak za 40 minut to mi pewnie się zejdzie dojazd. Dobra, za chwilę to się rozpłaszczę, to zapinam pas. Dobra, wyjeżdżamy. I pędzimy na załadunek. Kochani, ja już dojeżdżam do KGHM-u. Ostatnie kilkaset metrów zostało. Ale wątpię, że się kurde wyrobię, bo zostało pół godziny do przerwy godzinnej. Więc no chyba tylko wjadę, zarejestruję się, wjadę, papiery wezmę i poczekam na załadunek, no bo nic innego nie ugram. No ale to się zaraz wszystko okaże. Zaraz to się wszystko okaże. Dobra, to zamelduję co i jak, jak się zarejestruję i będę w środku.
Kochani, udało się, udało się. Załadowałem jeszcze przed zmianą, przed tą godziną. Mi się troszeczkę pomerdało, bo myślałem, że to od 14 do 15 jest taka przerwa, ale jednak no pokićkało mi się od 14:30 do 15:30. Na bramie zameldowałem się 14:29, więc siłą rzeczy musieli mnie wypuścić. Ale bieg był, bieg był. Jest dobrze, jedziemy do Krakowa. Dzisiaj tam myślę, że sobie spokojnie dojedziemy. Może jeszcze jak się uda, to się rozładuje. Dzień dobry, dzień dobry, w piątek, piąteczek, piątunio. Ja już ruszyłem, pędzę na tą telefonikę, żeby się rozładować. I myślę, że coś w międzyczasie doślą mi już z ładunkiem, gdzie tam mam dalej jechać, co będziemy ładować na poniedziałek. No bo nic innego dzisiaj się nie urodzi, podejrzewam. <clears throat> Wczoraj dojechałem do Sławkowa na Orlen. Mogłem dalej jechać, tam sobie ryzykować, jechać na miejsce do tego Krakowa, ale mówię, po ciul, ani tam przed tą telefoniką, ani nie ma tam kibelka, ani nie ma żadnego sklepu. Kurde, tak na chodniku się stoi. Ciasno. Stanąłem wcześniej. I dzisiaj też tam dojadę, starczy czasu na wszystko. Jest 5:40 i pędzimy. Dobra, pany i panie, które oglądają też. Wjeżdżam już na telefonikę. Teraz kolejka na wagę do biura.
No i rozładowany w telefonice. Wyjeżdżam. Jadę na załadunek. Trochę kurde daleko. Wymyślili. Bo Lotos Czechowice Dziedzice. No jest to ponad tam 100 km dojazdu, no ale dobra, nic się nie zrobi. Musi tak być jak jest. I to będziemy rozładowywać pod nosem, bo w Tomaszowie Mazowieckim w poniedziałek tam koło 10 mówiło, żeby się zjawić na rozładunku. Więc na spokojnie. Jedziemy. Zobaczymy, co będzie na Lotosie, ile tam odstoi. No dobra, to widzimy się później. No i moi drodzy, jestem już na Lotosie. Jestem już na Lotosie. Idę się zameldować. Dobra, lecimy na meldunek. No i dobra. Załadowałem. I spierdzielam do domciu już. Jedziemy. Puściutko było, nikogo nie było na tym Lotosie. Szybko załadowane, 20 palet. I spierdzielamy. No trochę mnie drogi czeka. No jakieś 4 godzinki to tak na bank. Niecałe może. I będę w domu. No i cóż, no na tą chwilę cóż mi pozostaje? To tylko podziękować jeszcze raz w tym tygodniu za obecność waszą na odcinku. Zachęcić do komentowania, lajkowania, udostępniania. Kto nowy, niech zasubskrybuje kanał. To bardzo dużo pomoże mi w rozwijaniu kanału.
I tyle no. Miejmy nadzieję, że pogoda się utrzyma. <clears throat> Taka jak widzicie, ładnie słoneczko świeci. Że już zima nie wróci, chociaż w radiu mówią, że od poniedziałku z powrotem jakieś będą ochłodzenia. No a propos poniedziałku, no bo jadę rozładować to tam do Tomaszowa i później mam już załadunek z Nordkalka, będę ładował do... O Jezuśku. Gdzieś okolice też tam, no Dolnego Śląska, bliżej huty KGHM-u. Będę ładował dokładnie do Kot Wschowy. Kot Wschowa, więc tam gdzieś jedziemy, jedno miejsce. Więc jeszcze raz, trzymajcie się i życzę miłego weekendu. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się, cześć.